Siemanko kochani, tu Tata i witamy w Dovedale.
Małolata.
Jesteśmy w Dovedale Peak District, niedaleko e, słynnych Stepping Stones i nimi przekroczymy rzekę, przejdziemy na drugą stronę i podążając wzdłuż koryta rzeki będziemy próbowali znaleźć te kilka miejsc. Tutaj mamy właśnie te Stepping Stone, Tissington Spires, Reynard's Cave, e, Lion's Head Rocks, Ilam Rocks i Dove Holes. To wygląda jak jaskinie troszkę, ale gdzie są caves? Tu są caves, tak? Damy radę, Mimi? Co? Damy radę przejść całą trasę? I jeszcze na górę wejdziemy?
Full water. I want to go in it.
Nie chcesz wejść, Mimi, na...
I do. I do.
No właśnie. No idź.
I go first.
Tak, no idź. Łap się barierki.
Come on. Step by step. Hey. Can I go in the water?
Wow, ile tam ludzi. Chyba tak, zaraz wejdziemy, kochanie, do wody.
I want to go.
Jej!
Whoa!
Idziemy na górę.
Look at this big hill.
Chciałabyś wejść tam na samą górę?
Yeah.
Fajnie, co?
I want to go in the water.
Idziemy do Stepping Stones, to tam wejdziemy do wody, ok?
Uh-huh.
Zobacz, tutaj by się fajnie na sankach zjeżdżało, co? <laughs> Prosto do wody. Mimi wchodzi na słynne Stepping Stones, tak? Jaka woda? Zimna, ciepła?
See that.
Jak widać przy Stepping Stones jest mnóstwo ludzi.
Hello.
Do samych kamieni jest też spora kolejka. Jest ruch wahadłowy. Jedni czekają, druga strona przechodzi i na zmianę, ale bardzo dużo ludzi przechodzi z boku w wodzie, no i to jest najszybsze chyba rozwiązanie.
Bed. Nothing on here. I see bed.
Widzę, że jest tutaj dosyć głęboko, tam pan ma wody aż po kolana. Jest y, sobota, bardzo ciepły dzień, dlatego dużo ludzi, multum, multum ludzi dookoła. A tam droga w górę.
Musimy przejść te, taką szczelinę. Co wymyśliłaś? No tak, na pewno nie zajdziesz za daleko. One się nazywają Lover's Leap. Tu jest jedna po prawej, a tam jest po drugiej. One są równo jakby naprzeciwko siebie.
Just don't look down.
Troszkę jest tych końców, co?
Uh-huh.
Patrz, tam też jest.
Where? There is.
Bo powyciągały i coś miały takiego.
Do skarbonki Mimi byś tam nie zbierała, co?
Wow. I wish I had a coin.
Mamy końce, ale... Chcesz bić jednego?
Tak!
Tak? To chodź. Tatko zacznie wbijać. Bo znajdziemy tu gdzieś jakieś miejsce. Ło, ja nie wiem, czy on się tutaj wbije. Tatko ci kawałeczek wbije. No chodź, wbijamy. Nie wejdzie. Musimy wbić tutaj, w to drugie. <laughs> Tatko ci pomoże. Okej, done. Ogromne te skały. Idziesz?
I am. I'm coming. You have the balance.
Musimy bo bokiem iść, no. Doszliśmy do Reynard's Cave. Na górze chyba są jaskinie, wiesz? Dasz radę wejść tam pod górę? Tak. Rzeczywiście jest dosyć ślizgo. Ale co to dla takich alpinistów jak my? Zobacz, jakie fajne. Wow! Ale ekstra.
Wow.
Wow. Nie możesz w to uwierzyć, że tak daleko weszłaś? Zobacz, w dół ile jest, tam jeszcze ludzie wchodzą. Idziemy tam wyżej, tam mama mówi, że jest druga jaskinia. Reynard's Cave. Czyli to oznacza, że to są jaskinie, tak?
Wchodzimy tam do środka. Chcielibyśmy założyć special shoes, tak? Dziś ma nosek, oczka. To za co chrupiesz? Lion Rock. A tutaj jest ten Eland's Rock. Też wielka, co? Wygląda jak taki ząbek wystający.
Uh-huh.
I po drugiej stronie mamy drugą skałę, widzisz tam? Uciekły. Wow.
I'm scared.
<laughs> Boisz się wejść?
Okay.
Tatko ma pierwszy pójść? Hello, czy mieszka tu jakiś niedźwiedź? O, ale zimno.
Can you get out of there now?
A, niedźwiedź mnie zjadł.
<laughs> I can still see you.
Co? Ale tatko już nic nie widzi. Dobra, wychodzę.
It's actually nice in here.
Co, kochanie?
I like the cold.
Cold, fajnie. Chcesz tu kawałek z tatkiem wejść? Tak? Daj łapkę, nie bój się. Tatko cię będzie trzymał.
I just...
Obronię cię, nie ma niedźwiedzia, sprawdzałem.
Mm,
<laughs> Chodź, tchórzolku. No wychodzimy.
I wanna go there.
Co? Ale tam daleko samemu nie wchodzimy, bo nie wiemy, czy tam nie ma jakiejś dziury. Idziemy dalej zobaczyć, co tu jest.
No, za owieczkami. Tam poszły owieczki. Zobaczymy jeszcze na znak. W tych, w tych y, dziurach ktoś chyba kiedyś mieszkał, wiesz, Mimi? Idź tam do tamtej najpierw wejdziemy.
What? It's fine.
Do tamtej, no. Tak. Tam są jeszcze wyżej. Ktoś miał sąsiadów. Jedni mieszkali na parterze, drudzy na piętrze. Założymy butki specjalne, żeby nóżki nie pokaleczyć, takie do wody, te co miałaś. Wejdziemy do wody, a tatko pójdzie po jedzonko na piknik.
Are you gonna come with me in the water?
Tak, kochanie, nic się nie martw. Nic się nie bój. Przecież tatko by cię nie zostawił, no co ty.
Are you gonna come into the water with me?
Tak, tatko też ma butki specjalne do wody.
Are you gonna?
Wejdę z tobą.
Yay! You're gonna see how cold it is.
Ochłodzimy się, zjemy sobie sandwich.
It's very cold in there. My legs were freezing in there.
Freezing in the water.
Yeah, look, it's like a big river full of ice.
Bo ta woda jest taka jak ze źródła, wiesz, jak źródlana. I cały czas płynie, dlatego jest taka zimna, lodowata. Dajesz radę? Bo tatko ledwo. sześć kilometrów z dodatkowym obciążeniem. Tato dzisiaj ma taki trening nóg. A ty, Mimi? Ale dałaś radę przejść wszystkie punkty, co małolata? Teraz idziemy, idziemy znaleźć miejscówkę i wchodzimy do wody.
Yes!
Jej, tatko ledwo żyje. Taka miejscowa. Odpowiada Mimi. Butki zakładamy i wchodzimy. Mimi, ta woda jest freezing cold.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Pozdrawiamy Tata i
Małolata.